Wieczorek przy mikrofonie. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kolejny program, jak powiedziała czołówka, Wieczorek przy mikrofonie, a dzisiaj mam trzy sympatyczne dziewczyny w moim programie. Po mojej prawicy zaczniemy od mojej pierwszej prawicy, to będzie Alicja Włodarczyk. Dobrze, nie pomyliłem się, Alicja.
Nie? Dzień dobry.
Dobrze. Agnieszka Wąsik, tak jest.
Dzień dobry.
I Ewelina Lato.
Tak, dzień dobry.
Nie wiem, czy mam śpiewać już lato. Lato wszędzie? Jeszcze nie, tak? Po programie. Dobrze. Jesteśmy tutaj taką fajną ekipą. Reprezentujecie kogo? Co miałyście zrobić?
Fly Five.
No właśnie. Nawet mnie nauczy. Zobaczcie, drodzy Państwo, jak, jak skutkuje nauka. E, Zaczniemy od ciebie. Ewelina, powiedz mi, no kim jesteście?
Przede wszystkim jesteśmy rodziną. E, tworzymy, to oczywiście, że tak.
Taneczną rodziną.
E, tworzymy razem po prostu choreografię, wspólnie po prostu występujemy. No i tutaj jest nasza druga mama. <laughs>
Dzień dobry.
Czy mam, czy mam mówić mamo?
<laughs> Jasne.
<laughs> Okej.
Pani mamo, tak, tak, czasami miałam przyjemność usłyszeć.
Pani mamo, dobrze, dobrze.
Tak, jesteśmy zespołem tanecznym, który występuje na zawodach, ale nie tylko na zawodach, ponieważ w sumie mm, i można powiedzieć, że bierzemy udział w różnych projektach tanecznych, przedsięwzięciach różnych muzycznych, na, też na różną skalę. Na ogólnopolską.
No właśnie, na różną skalę, ale poczekaj, zaraz dojdziemy do tej, tej skali, ale powiedz mi tak naprawdę, jak można was określić, bo to jest dosyć trudne.
Mhm.
Określenie jakby stylu waszego tańca, nie wiem, czy to są, to jest sport, taniec, jak to można powiedzieć?
Tak, należymy do Polskiego Związku Cheerleadingu i w tym momencie y, jesteśmy, można powiedzieć, że sportowcami. Nie tylko tancerkami, ale również i sportowcami. Y, dlaczego? Y, łączymy taniec hip-hopowy, taki styl uliczny, z gimnastyką.
Okej. No i o to mi chodziło właśnie, żeby określić, bo jeżeli mamy o czymś rozmawiać, to nasi telewidzowie muszą wiedzieć, o czym rozmawiamy, bo no, zakładam zawsze w, przy wywiadzie, że nasi telewidzowie mogą nie wiedzieć, co robicie na co dzień i po to jest program, żeby się dowiedzieli. Dobrze, a skąd nazwa?
Nazwa to jest ciekawa, <laughs> ciekawa historia.
Mhm.
Już tłumaczę. Y, założyłam wraz z moją przyjaciółką studio. I wtedy obecnie była to bardzo mała grupa, która była prowadzona w szkole trzydziestej pierwszej imienia Lotników Polskich.
W Lublinie.
Okej.
Akurat na Lotniczej była nasza siedziba. W tym samym czasie prowadziłam również zajęcia w Świdniku w szkole piątce.
Aha.
I tak się fajnie złożyło, że połączyliśmy te dwa zespoły i wyszedł Fly Five, ale mało tego, teraz naszą siedzibą jest Lotnicza pięć, więc bardzo fajnie się złożyło, ponieważ Fly Five jest w tym miejscu, co powinien być.
Okej. No to super.
<laughs>
No i bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że, że tak fajnie się to udało i że fajna to nazwa, bo rzeczywiście bardzo sympatyczna, jeszcze połączona z waszym gestem, tak? To jest super. Teraz kolejne pytanie do Alicji. Alicja, kto należy do zespołu i jak jest prowadzona rekrutacja? Jak, jak się znalazłyście w, w zespole?
No, przede wszystkim wydaje mi się, że osoby w naszym zespole to są osoby, które są z Agnieszką od początku jej bycia trenerem i wszyscy tak należymy.
No to musiałybyście mieć, moja droga, ze trzydzieści czterdzieści lat, bo żeby od początku.
Bez przesady,
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
nie.
No to ile ten zespół ma lat, powiedzcie.
Ja na przykład z Agnieszką tańczę już dziewięć lat, niektóre osoby po dwanaście, a rekrutacja, jak mamy chętnych, to przyjmujemy z, chę- z chęcią, ale wszyscy po prostu zostaliśmy przy naszej trenerce i dalej trenujemy razem.
Okay. I za, rozumiem, waszą trenerką, czyli za Agnieszką Murem, tak?
Tak.
Bardzo się cieszę. Dobrze, a liczy ile zespół osób?
dziewiętnaście osób.
dziewiętnaście. A jest jakiś facet?
Jest Marian.
Marian. No, Marian, pozdrawiamy. W takim razie, żeby nie był, żeby same dziewczyny, bo ja na dole widziałem same dziewczyny.
Pozdrawiamy.
Nie ma go dzisiaj z wami, czy jest?
Same dziewczyny. Dzisiaj nie ma.
Niestety nie mógł przyjść.
Nie ma, no dobrze. Marian, żałuj, bo naprawdę szkoda, że ciebie tu nie ma. Kto tworzy choreografię? Więc kto mi odpowie? Agnieszka, ty tworzysz?
Głównie, głównie można powiedzieć, że ja, aczkolwiek tutaj ym, wychodzę poza takie stereotypy głównego choreografa, ponieważ y, rozmawiam z grupą na zajęciach i dopytuję ich co, za każdym razem, czy mają jakiś inny pomysł, czy mają fajniejszy pomysł, czy ewentualnie mogliby to jeszcze w jakiś sposób ulepszyć. Więc każdy może rzucić swój pomysł na zajęciach, każdy może zobaczyć, jak wygląda z jego głowy wizja, więc nie jestem zamknięta na tak naprawdę tylko moje pomysły i tylko moje pomysły realizuję, tylko już w tym momencie można powiedzieć, że cały zespół tworzy choreografię. W tym roku też dziewczyny bardzo, bardzo mi pomogły, bo i tworzyły ze mną po prostu wszystkie trzy formacje, które są wyjazdowe, występowe i na Mistrzostwa Polski. Dodatkowo no, teraz już wiem, że mam w nich naprawdę w stu procentach oparcie i o, wsparcie dokładnie, więc tu i Ewelina, i Natalia, gdzie ich w tym momencie, znaczy Ewel- Natalia będzie tańczyła.
Wsparcie.
Natalia będzie tańczyła, Ewelina siedzi obok, także tutaj bardzo mi pomogły w tym roku tworzyć wszystko od podstaw. Cały zespół, czyli tutaj też jeżeli chodzi o Ale, mamy no, naprawdę świetnych tancerzy, którzy też są choreografami.
Okej, super. A teraz jeszcze powiedzcie mi, bo tak, taniec to jest jedno, układ to jest drugie, ale do tego jest muzyka. Kto wybiera muzykę? Bo to jest istotne.
Głównie nasza trenerka, ale jeżeli komuś jakaś muzyka wpadła w ucho, to przynosimy po prostu na tańce i słuchamy razem i wybieramy wspólnie.
Okej, no dobrze. Czyli rozumiem, a jakie ty masz gusta muzyczne? Żebyśmy wiedzieli, w jakich klimatach będziemy, Agnieszka.
Głównie R and B, <laughs> głównie R and B, głównie hip-hop, pop, y, remiksy związane ze wszystkimi takimi właśnie gatunkami.
Okay. Rozumiem. No to dobra, drodzy telewidzowie, już wiecie, jak, co możemy się spodziewać, jak możemy, e, mm, czego się, co, co zespół potrafi, no to może zobaczmy. No może fragment występu. Bardzo proszę.
Rob the jewelry store and tell her make me a grill.
Uh. Uh.
Had a whole top diamond in the bottom rose gold.
Yo.
I think it's time. La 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 la. Warm it up. La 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 la. I think it's time.
Oh my.
Let's get it funk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance on.
<laughs> Yeah, big. Talk your shit. <laughs>
Partner, let me upgrade you.
How you gonna upgrade me? What's higher than number one? You know I used to beat that block. Now I bees the block.
Partner, let me upgrade.
<laughs>
I hear you be the block, but I'm the life to keep the streets on. Notice you the type that like to keep 'em on the leash, though. I'm known to walk alone, but I'm alone for a reason. Sending me a drink ain't appeasing, believe me. Come harder, this won't be easy. Don't doubt yourself, trust me, you need me. This ain't no shoulder with a chip or an ego. But what you think they all mad at me for? You need a real woman in your life, taking care home and still fly. And I'ma help you Build up your account. Believe me, when you're in them big meetings for the meals, you take me just to compliment the deal. And anything you cop, I split the bill. Believe me. Partner, let me upgrade your autumn uppercase. You switch your necktie to purple labels. Upgrade you. I can up, can I up? Let me upgrade you. Let me upgrade you. Partner, let me upgrade you. Flip a new page. Introduce you to some new things.
Alicja, powiedz, dlaczego ty zdecydowałaś się w tym zespole się znaleźć i tańczyć?
Przede wszystkim szukałam nowych zajęć i trafiłam na Agnieszkę.
Mhm.
I już tak po prostu zostało, że atmosfera była idealna, zajęcia w idealnych godzinach. Wszystko po prostu mówiło o tym, że powinnam tańczyć z Agnieszką i zaczęliśmy osiągnąć duże sukcesy i no nie chcę się odchodzić.
No i bardzo dobrze, bo tak powinno być, jeżeli jest dobry, pozytywny efekt, to trzeba go kontynuować i tą waszą kontynuacją i ty, tym efektem są Mistrzostwa Europy. Tak? Dobrze? E, powiecie, w jaki sposób przygotowujecie się do rangi takich mistrzostw, bo po raz pierwszy chyba trafiliście na, na, na to, żeby wasz poziom już był tak duży, żeby dostać się na Mistrzostwa Europy. Jak to się stało? Opowiadajcie od samego początku całą prawdę i tylko prawdę.
No tak naprawdę e, przede wszystkim na Mistrzostwach Polski zajęliśmy pierwsze miejsce. E, no i trzeba było jeszcze jeździć na Puchary Polski i tam zbiera się punkty.
Mhm.
No i też skromnym zdaniem zajęliśmy za każdym razem pierwsze miejsce. E, no i jakoś tak zostaliśmy powołani do po prostu kadry narodowej.
A kto powołuje do kadry narodowej w waszej dyscyplinie? Bo to...
E, Polski Związek Cheerleadingu Sportowego.
Okej, rozumiem, dobrze. Kolejne pytanie, tym razem do ciebie, Agnieszko. Powiedz mi, co jest najważniejsze na treningach? Na co zwracasz uwagę, żeby ten poziom sportowy był jak największy?
Przede wszystkim zaczynamy od bardzo porządnej rozgrzewki. I ja cały czas powtarzam swoim tancerzom i swoim podopiecznym, również zawodnikom, że rozgrzewka czyni mistrza. W tym momencie, przygotowując się merytorycznie i fizycznie do całości występu, jesteśmy w stanie od początku do końca świetnie wypaść na scenie. Zwracam uwagę na technikę, zwracam uwagę na dokładność ruchu, zwracam dokładność ruchu przede wszystkim w synchronizacji, bo to jest też bardzo ważne. I za każdym razem, jeżeli coś jednak gdzieś tam okiem dostrzegę na próbie, że jednak jest nierówno, poprawiamy, poprawiamy, cały czas szlifujemy, aż dochodzimy do perfekcji.
Okej, no bo Żeby dojść do Mistrzostwa Europy, czego wam bardzo życzę, czy Mistrzostwa Polski, no to jednak trening czyni mistrza. Dobrze, Mistrzostwa Europy przed nami, o nich jeszcze dzisiaj powiemy, ale jakbyście miały się, mogły się zastanowić, to powiedzcie mi, a do tej pory waszym zdaniem to jakie największe osiągnięcie sportowe dla was jako, jako zespołu? Która odważy się odpowiedzieć?
No myślę, że te wszystkie tytuły zdobyte w poprzednim roku i
A dużo ich było w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim?
tak,
No to mów, opowiadaj, chwal się.
sześć chyba łącznie.
Sześć tytułów, ale co to są mistrzynie Polski, tak?
Jeden mistrz Polski i reszta pierwsze miejsce na Pucharach Polski.
No to super, no to trzeba to właśnie podkreślać. <laughs> Mamy takie diamenty w Lubelszczyźnie i, i trzeba o tym mówić, żeby ludzie wiedzieli jak najbardziej. Czyli te sześć tytułów w tym w dwa tysiące dwudziestym trzecim, tak?
Tak.
I to co, podbudowuje to, jak, jak to na was działa? To inspiruje, żeby lepiej pracować, czy, czy bardziej tak, a już mam tytuły, to już odpuszczę?
Tak. Nie, właśnie jest taki niedosyt, chce się więcej tego. I no wiemy, że to może nam przynieść właśnie na przykład powołanie do kadry narodowej.
Rozumiem. No to drodzy Państwo, no nie mam innego wyjścia, tylko muszę pokazać drugi występ naszych gości, więc bardzo proszę o fragment występu, fragment programu, programu zespołu. Proszę.
Bouncy baby, wash her, make it wet. Diamonds hit to sweat. Tattoo on her chest, yeah, yeah, yeah. I like when my remedies connect. That pussy in the bed. Like angels in Tibet, yeah, yeah, yeah. Moving on money, I like how you say it. Feeding me body, I like how you cater. I took a trip to the stylist today. I spin the bitch like I'm spinning the paper, stop. Okay, keep going, now Lizzie alone. I play with my favorite, y'all bitches boring. Now I need the foreign, now I need Dior. Take it off.
She said just say no, but I got her hands tied. First time I drove it, but the next time I own it. Yeah, live by the moment, I know that's how I want it. I got one life to live. I wanna live in the city of dreams. I got one night to give. I wanna live in the city of dreams. First time I drove it, but the next time I own it. Yeah, live by the moment, I know that's how I want it. I got one life to live. I wanna live in the city of dreams. I got one night to give. I wanna live in the city of dreams.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, take it, take it, take it, love it,
También hace rato te quiero comer, di qué vas a hacer. Así que ponme un dembow que se no respeta. Tengo pa' ti la combi completa, que no duró mucho soltera. Si te hago el amor y no te vayas a volver, sé que lo hacemos y tú vas a volver. Un perreíto en la pared, yo soy un caso que hay que resolver. Pero no te vayas a envolver, sé que lo hacemos y tú vas a volver. Un perreíto pa' bella, que pegadito a la pared. Botella y fumeteo, contigo en un capsuleo. Porque siempre que
Mówiliśmy już o Mistrzostwach Europy, jak się dostaliście, ale nie wiemy jeszcze, kiedy one będą. Powiedzcie coś więcej, kiedy te mistrzostwa, ile macie czasu na przygotowanie się, jak to wygląda. Agnieszka, może ty, bo ty jako, jako głowa tej całej drużyny, no to musisz chyba takie szczegóły wiedzieć.
Mistrzostwa Polski mamy pierwsze, mamy za miesiąc, dwunastego czternastego kwiecień,
I gdzie się odbywają?
w Grodzisku Mazowieckim w tym roku.
Okej, czyli troszkę, troszkę daleko, ale nie aż tak.
Jeszcze tak, dokładnie, ujdzie.
Tak jest.
<laughs>
To już, ale to już nie są jakieś eliminacje do Mistrzostw Europy, tylko po prostu Mistrzostwa Polski, tak rozumiem?
Mistrzostwa Polski, jeżeli bardzo dobrze wypadniemy, czyli już nasza formacja będzie przygotowana, co mamy w planie na mistrzowskim poziomie, to fajnie by było zdobyć pierwsze miejsce.
Hmm?
Tym samym może nam się uda zdobyć nominację na Mistrzostwa Świata w następnym roku.
Okej, super.
Jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy, będą dwudziestego ósmego czerwca tego roku. Trwają trzy dni i no, jedziemy dwa dni wcześniej, żeby też nie na hura przyjechać, żeby każdy miał chwilę czasu na adaptację, przygotowanie, więc tutaj dwa dni dodatkowe nam myślę, że wystarczą też na próby bezpośrednio na scenie, która też będzie przygotowana dla tancerzy
No musi być aklimat, tak, aklimatyzacja musi być. A jeszcze powiedz, gdzie są Mistrzostwa Europy?
w Norwegii.
W Norwegii. Czyli tutaj, no to pytanie nasuwa się samo. Norwegia, wyjazd, duża grupa. Jak to finansujecie? W jaki sposób? Jak to wygląda? Czy macie jakiegoś sponsora, czy potrzebujecie wsparcia, czy to rodzice? Jak to jest?
No na pewno szukamy sponsorów. Mhm. Rodzice też nas wspierają jak na razie na treningi, też musimy zapłacić, więc wspierają nas, żebyśmy mogli w ogóle uczestniczyć w tym. I właśnie szukamy sponsorów, Mamy numer konta, mamy klub sportowy, właśnie mamy zrzutkę. Jesteśmy otwarci jakby na wszystkie...
Możliwości pomocy, tak?
Tak.
Tak.
Drodzy telewidzowie, oczywiście, jeżeli mielibyście ochotę po naszym programie wesprzeć dziewczyny, to bardzo proszę. Numer konta i możliwość odliczenia półtora procenta z podatku. Jeżeli ktoś miałby ochotę, to będzie nam bardzo miło. W ten sposób możemy wesprzeć, mam nadzieję, przyszłe mistrzynie, mistrzynie Europy. Kolejne pytanie do ciebie tym razem. Dobrze, jak możesz, Ewelina, mi odpowiedzieć, a jak schodzicie z tej sceny po występach, no to jest jakaś duma, tylko zmęczenie, czy jak to jest? Bo wiesz, że jak się wchodzi na scenę, jest adrenalina i tam wszystko, jak to mój kiedyś instruktor tańca mówił, wszystkie pośladki spięte i trzeba pokazywać od góry do dołu, że wszystko gra. A jak jest po?
E, Wydaje mi się, że jeszcze w momencie, kiedy schodzimy z tej sceny, to jeszcze ta adrenalina bardzo trzyma i każdy po prostu chciałby już zobaczyć jakiś filmik, e, jak nam wszystko wyszło. No ale od razu zawsze przybiega do nas Agnieszka i mówi: Jezu, jak super było! I to jest bardzo podbudowujące.
Czyli zawsze jest super, tak, Agnieszka?
Zawsze. Dla mnie zawsze super.
Oczywiście, że tak. No czasem, czasem ktoś jak się pomyli i tego może nie widać, ale my sami o tym wiemy, to czasem ktoś tak, no widać, że zasmuci się tym, ale w sumie my wszyscy wzajemnie się wspieramy, więc
Czyli musi to być zespołowa gra, bo w zespole jest siła, tak?
Tak.
tak.
No to zobaczmy, no to zobaczmy tą zespołową siłę.
Dokładnie.
Fragment numer trzy. Zobaczymy, jak to sobie dziewczyny radzą zespołowo. Proszę bardzo.
Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah.
Yo, Pharaoh, make it lit.
Dziewczyny, ja jestem pod wrażeniem waszego tańca. To, co pokazałyście, to jest wow po prostu. A sam miałem okazję trochę w życiu tańczyć, więc wiem, że to wymaga bardzo dużej pracy, dyscypliny, treningu i wytrwałości. E, więc to wiem, że macie. A co wam mogę życzyć na koniec naszego spotkania, nasze, na koniec naszego programu? Może po kolei zacznę od mojej prawej strony. E, Alicja, do ciebie. Co tobie mogę życzyć jako tancerce? Albo nasi telewidzowie, bo to...
Wytrwałości,
Wytrwałości, okej.
siły do tańca przede wszystkim i no niestety, ale pieniędzy.
Okej. Okej, okej.
Na wyjazd. Na wyjazd.
Dobre, dobre, słuchajcie, słuchajcie, dobre. No, trzeba wspierać inicjatywy. Myślę, że mam nadzieję, że przez nasz program wiele osób was zobaczy i może właśnie pomoże wam sfinansować wyjazd na Mistrzostwa Europy. E, mama, tak? To ma, mamo mam mówić, tak?
Tak, tak.
Ma, tak, pani mamo, tak?
<laughs> Pani mamo. Pani mamo, pani mamo.
Pani mamo, to bardzo proszę pani mamo. Agnieszko, więc powiedz mi, a co tobie, jako, jako tej no, głowie tej całej rodziny, jako instruktorce, osobie, która jakby jest tym motorem napędowym. Co tobie mogę życzyć?
Więcej czasu w dobie, <laughs> bo
O tak.
No tego nie, nie dam rady tego rozciągnąć, naprawdę, nawet jakbym chciał, to tak ten czas z gumy nie jest niestety.
mi brakuje czasem. <laughs> Tak. No rozumiem. Jeżeli chodzi o, o to, co można mi życzyć, ja wiem, że ja wszystko, co bym chciała, mam. Mam wspaniałych ludzi wokoło, wokół siebie, którzy po prostu widzę, że za wszelką cenę y, idą w tą samą stronę, co ja i spełniają nie, nie, za, nie tylko swoje marzenia, ale i też moje marzenia jako instruktora. Więc y, chciałabym po prostu mm, może jakiejś takiej gwiazdki z nieba, która pomoże nam wyjechać.
Ściągam, gwiazdka dla ciebie.
Dziękuję. Złapałam.
Bardzo proszę. I na ostatnie pytanie, Ewelina, jak u ciebie? Lato już przed nami, więc twój czas.
<laughs> Myślę, że to przede wszystkim też co i, e, i Ala powiedziała, i Agnieszka. Też uważam, że trzeba mieć, jako tancerz trzeba mieć zdrowie, bo o kontuzję to nie tak bardzo łatwo.
Łatwo, łatwo.
No i
Szczególnie jeżeli ktoś się nie rozgrzewa, bo ja tutaj Agnieszkę bardzo popieram. Większość kontuzji rodzi się z tego, że po prostu tancerz się nie rozgrzał właściwie i sportowiec.
tak. Tak. E, Uważam też, że y, mocnej psychiki, bo to też jest bardzo przydatne, bo jednak jako tancerze mamy bardzo dużo na głowie. Trzeba wszystko zapamiętać, wszystko wytańczyć, trzeba wiedzieć, gdzie jednak skumulować tą całą siłę. Więc no i przede wszystkim e, też nie można się tak stresować, żeby się właśnie nie pomylić, nie skiepścić układu mimo wszystko. No i w sumie chyba tylko tyle.
No to dobrze, tego wam życzę, a na koniec już tak naprawdę na koniec, gdzie was można zobaczyć?
Kiedy najbliższy występ? Macie jakiś zaplanowany, czy to, to tylko plany?
Grodzisk Mazowiecki.
No właśnie Mistrzostwa Polski.
Okej, a dziś, bo słyszałem, że też czasami towarzyszycie jakiejś siatkówce. To prawda?
Tak. Można nas zobaczyć na meczach Avii Świdnik w Szkole Podstawowej numer siedem w Świdniku.
Okej.
I właśnie dopingujemy naszych siatkarzy.
Na kiedy będziecie dopingować teraz?
Kiedy?
Yy, naj... Dziewiątego będzie najbliższy mecz, akurat jeżeli chodzi o inne grupy tu wystąpią, a my mam nadzieję, że nam się uda dwudziestego siódmego wystąpić.
dziewiątego marca.
Dobrze, to tego wam życzę. Przyjedziemy zobaczyć, przynajmniej ja przyjadę zobaczyć. Mam nadzieję, że w dobrej formie będziecie, bo to już powinnyście być przed mistrzostwami.
Już przygotowane.
Więc tego wam życzę. A moimi gośćmi, gościniami, przepraszam, były Ewelina Lato, tak jest, Agnieszka Wąsik, bardzo proszę, i Alicja Włodarczyk. No i co dziewczyny, jak to tam?
Fly Five!
A to był kolejny program Wieczorek przy mikrofonie. Dziękuję bardzo, żegna się Marek Wieczorek. Do widzenia.